Hej, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku jest godzina 6 rano. Przed chwilą dostałem bardzo ciekawe nagrania wideo na temat palącej się Tesli. I dziś pojedziemy po jej wraki, ale zanim to, zobaczcie te filmy. Jak widzicie, te nagrania są naprawdę przerażające, ale to, że ktoś tyle nagrywał, no szczerze dziękuję się, że ten materiał został do mnie przesłany, a dziś właśnie tam pojedziemy, więc ja zapalam tutaj Gawrilka, wrzucam bieg drive i jadę na miejsce. Niestety minus jest taki, że to jest bardzo daleko, więc trochę nam zejdzie. Kolejnym minusem jest to, że jest godzina 6 rano, ja ptaszkiem porannym nie jestem, więc może być ciężko. Ale trzeba się śpieszyć. Ruchu, jak widzę, znowu nie ma. Cieszę się z tego powodu. Myślę, czy jechać drogą główną, czy może... O kurde. Czy może wybrać drogę poboczną, ale pojedźmy sobie główną, jak nic nie jedzie.
W sumie nie wiem, czy będzie szybciej, czy krócej. Dobra, ale trzeba się przyspieszyć. Nieważne, nie zwracam uwagi na ograniczenia prędkości, bo szczerze chcę jak najszybciej dojechać i zobaczyć, co się stało z tą Teslą. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że to jest najnowsza... Znowu mi kogoś odpadł. Ja muszę poprosić, żeby po prostu go nie montowali. Tak czy inaczej. Tak czy inaczej, pozwólcie, że ja teraz po niego pójdę. Zamontuję go na trytytki i zobaczymy się za chwilę. Dobra. Zamontowane już na trytytki, możemy jechać dalej. Mam nadzieję, że teraz już nie odpadnie. A co chciałem powiedzieć, a co chciałem jeszcze powiedzieć, to to, że najgorsze w tym wszystkim jest to, że to jest najnowsza Tesla, nowiuteńka z salonu, ten rocznik. Właściwie z tego co wiem jest z marca, dlatego też jestem ciekawy, do czego tam doszło. Podobno udało się odzyskać nagrania z wnętrza, z kamer, bo nie wiem czy wiecie, ale Tesla nagrywa wszystko. A ja sobie pozwoli pan, że ja pana wyminę. Tak kulturalnie. Dobra, dziękuję, bo mi się naprawdę śpieszy. Kontynuując, co chcę wam powiedzieć, to to, że otrzymałem naprawdę do... Przecież sami widzieliście, ile tych nagrań było. Naprawdę masa. A jakość i to, że była tam zaangażowana policja, straż i medycy, ponieważ był kierowca sam, no to musiało być naprawdę grubo. Z tego co wiem, to doszło do tego, że jechał przy zachodzie słońca. Słońce go oślepiło i w ostatnim momencie zahamował, ale niefortunnie złożyło się tak, że systemy Tesli zawiodły i następnie nasz kierowca znalazł się po prawej stronie na płocie. Następnie Tesla zaczęła się palić. Na szczęście nikomu nic poważnego się nie stało, aczkolwiek został wezwany medyk przez świadków tego zdarzenia. Ale było grubo. Przecież sami widzieliście. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym, no bo naprawdę jak ja bym był w takiej sytuacji, to bym się, nie wiem, przeraził. A przy okazji tu są straszne dziury i boję się, że zaraz coś wjadę. Co to jest? No oczywiście remont dróg. Normalnie jak w Polsce. Po terenie, po szutrze będę musiał jechać. No pan się pośpieszy. Dobra. O kurde. Ja to ja jednak przepraszam. Ja jednak wrócę na swój pas. Widzicie, dlatego nie wyprzedza się na takich drogach. No szybciej. No nie hamuj, po co hamujesz? Przewrócisz się. Dobra widzowie, zobaczymy się jak będę bliżej.
Dobra widzowie, my już powoli za chwilkę dojeżdżamy. Nie wiem, czy jeszcze będzie dym, bo samochód palił się w nocy, aczkolwiek wiem o tym, że może być ciekawie, gdyż, no jak sami widzieliście na nagraniach dostarczonych przez policję, było grubo. Było naprawdę grubo. Paliło się przez całą noc, więc nie wiem, czy w ogóle damy radę to zebrać, czy to nie jest po prostu jeden wielki popiół. No ale cóż, mam nadzieję, że coś z tego będzie. O, chyba widzę. Chyba widzę coś tam w oddali. O mój Boże. Co to jest? Dobra. Gaśmy go. Zróbmy szybki przegląd tego, co tu zostało. No tragedia. Cały czarny ten samochód. No tragedia. No cóż. Dobra. To ja go teraz ustawię się, żeby go załadować, tylko pytanie. Załadować go przodem czy tyłem? Boję się, że przodem może być delikatnie ciężko, więc chyba zrobimy to tyłem. No. Dobra, więc kogut, który mam na dachu, teraz włączymy, użyjemy go. Dobra, świeci. Zapalamy. Odstrzał, dobra. Teraz musimy tutaj się ustawić, tak, żeby nam w sumie nikt nie przeszkadzał, ale to będzie na pewno ciężkie. No właśnie, bo ja już tam widzę kierowcę, który chce przejechać. No, przejedź. Z prawej nie jedzie, z lewej jedzie. Kurde, no szybciej. Dobra, tak chyba będzie git. Spróbujmy go teraz opuścić. Pytanie, czy się zmieścimy, to jest bardzo ważna kwestia. Błagam, żebyśmy się zmieścili. Nóżki. Zmieścimy się na wymiar normalnie. No perfekcyjnie. I o to nam chodzi. Tylko trochę... No nie trąbcie, no nie trąbcie, nie widzicie, że ja tutaj... Dobra, wszystko włączone. Ja teraz będę z nim walczył, żeby go załadować. Dobra, tak załadowałem, obawiam się, że lepiej już nie będzie, więc teraz go wciągnijmy na górę.
Środeczek, dziękuję, dziękuję bardzo. Zapraszam tutaj pana Teslę. To panią Teslę. To jest pan czy pani Tesla? W sumie to elektryk, to bez znaczenia. Jeden wielki już aktualnie gruz. Dobra, jeszcze pana obniżamy. Jak korek. Kurde. Korek dosyć duży. Strasznie duży wręcz mógłbym powiedzieć. Dobra, jeszcze nóżki. Wszystko tutaj jest zablokowane. Dobra, to my wsiadamy. Tyk, tyk. Do przodu sobie teraz pojadę, bo tu jest jeden samochód, tylko żeby mi nic nie spadło. Dobra, spróbuję sobie zrobić teraz tutaj szybką zawrotkę. Patrzeć tam trzeba w lusterku. Dobra, chyba już się zmieszczę. Teraz kieruneczek w prawo, tu nic nie jedzie. Tutaj się zmieszczę. Dobra. No to cóż widzowie, wracamy już do bazy. Dobrze widzowie, już powoli dojeżdżamy do miasta. Zostało nam już naprawdę bardzo mało kilometrów. Aczkolwiek ja chcę ogłosić pewną kwestię. Tą kwestią jest wbicie 2000 subskrypcji przez was. Jestem naprawdę bardzo wdzięczny za to, że ta liczba cały czas rośnie i mam nadzieję, że wraz z tą serią i kolejnymi przygodami w BeamNG.drive ta liczba jeszcze bardziej będzie rosnąć. A my właśnie tutaj jedziemy sobie na drodze tymczasowej, tylko żeby mi nie spadło, bo niestety tutaj jest delikatny remoncik, ale pamiętajcie, jeżeli podoba wam się ten film, jeżeli macie jakieś pomysły na przyszłe odcinki, to śmiało możecie pisać w komentarzach, co na przykład mogłoby się wydarzyć, bo naprawdę ja dużo rzeczy czerpię właśnie między innymi z komentarzy. Więc chyba to już jest koniec takiego ogłoszenia parafialnego. Może jeszcze wspomnę o tym, że możecie wbić na najbardziej innowacyjny serwer Discord w Polsce. A czy jest najbardziej innowacyjny? Tak jest, naprawdę uwierzcie mi, no po prostu serwer jest naprawdę bardzo innowacyjny. Niczym cała ta seria. Jak widzicie, są tutaj szczegóły, detale i możecie też napisać a propos tego w komentarzach, czego na przykład wam tutaj brakuje. Na przykład jakiegoś takiego wyświetlacza, na przykład jaki jest aktualny stan konta, zegara, co chcecie, to dostaniecie. A już niedługo odcinek specjalny na 2000 subskrypcji i wydarzenie związane właśnie z tym kamieniem milowym. A może ja już tutaj skończę to ogłoszenie tak już permanentnie, bo jak widzicie zaczynają się ciekawe struktury na drodze i nie chciałbym już tej Tesli bardziej Jezus Maria, ale ona jest w złym stanie. O mój Boże, ona jest w tragicznym stanie. Naprawdę jej poziom jest tragiczny. Jeszcze to koło, które tam lata. No ale ta nowa technologia. Tam jest... Jezus Maria! O mój Boże! Co to się stanęło? Nie no, ja muszę to jakoś naciągnąć. Jezus Maria! Dobra, naciągnąłem jak tylko potrafię. Wsiadajmy już, jedźmy do tego warsztatu. No nie trąb na mnie. Nie widzisz, że sytuacja była groźna. Teraz będzie stał pół godziny, tak? Czy on wyjdzie do mnie? Nie no, ja uciekam stąd. Ja nie chcę z nikim się bić, nie mam na to siły, ochoty. Dobra, czy pociąg nie jedzie? Nie jedzie. To zwolnimy sobie, żeby nam nie spadła tylko ta Tesla. Dobra. I teraz to możemy rurę zrobić. Teraz to już nie spadnie. Dobra, teraz rondo. Na rondzie prosto. Jak mi wyjedziesz, to jesteś głupi. Dobra, dalej jest Tesla. Super, cieszę się z tego powodu. Kurde, ja może tak nie będę się rozpędzał. Bo przecież ten samochód ma taki luz. A ja jadę 80. No, jeszcze zahamujcie do zera. Czemu mi ta kierownica tak odbiła? Ja tak nie skręciłem, widzowie, ja tak nie skręciłem. Trzeba będzie zwrócić uwagę na wspomaganie. Dobra, 60 kulturalnie, zwolnimy sobie. A to rondo chyba znamy. A czemu stoisz? Nie, nie wierzę. O kurde. Jezus Maria, Argentyna. Z jednej strony ją kocham, z drugiej się jej boję. Dobra, my teraz tutaj w prawo. Tak, na dwupasmówkę. Znów 60 to zajmę lewy pas. Oczywiście lusterko się nam znowu przekrzywiło. Jak ja kocham ten samochód. To jest 60, tak, 60, dobra. A to ostatnio był kowecik. Nasz kochany szorcik z kowetem. Ciekawe, czy dzisiaj też coś podobnego nam się tutaj wydarzy. Dobra, nic nie jedzie. To ja jadę. Na tym progu będę musiał uważać, żeby mi tej Tesli nie wybiło za mocno, więc zwolnię do 10.
Dobra. Pan mnie tutaj puści, będę wdzięczny, dziękuję. Dobra, teraz w prawo. Zmieszczę się, zmieściłem się, dobra. Teraz muszę tą Teslę gdzieś wyładować. O matko, będzie ciekawie, dobra. Stańmy tak, lepiej nie będzie. Parking, wysiadka. I teraz ciekawe, czy jak zjadę, to od razu weźmie mi zjedzie. Mam nadzieję, że zjedzie mi lepiej niż ostatnio. Przód podniosło? Oczywiście, że tak. A nóżki wysunąłem? Tu tak. Tu wysunięto na maksa, tu też. Czyli teraz zostało zwolnić blokady, dobra. Zwolniłem blokady i nic się nie zmieni. A jak przesuniemy koło? Okej, widzę, że tutaj nie ma szans. Dobra. Widzowie, w takim momencie ja zostawiam, nie będę się już bardziej tutaj męczył z tym samochodem. A w dzisiejszym odcinku to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie do końca. Na dziś to koniec. Do zobaczenia. No i cześć.